Cześć wszystkim, ja jestem Akazar i witam was w kolejnym odcinku naszego Technic Packa. Tak. Tutaj jeszcze sobie na początku zrobimy tak sound na tak dwadzieścia sześć procent. Nie? O, tak, będzie dobrze. I pewnie jak już słyszycie, mam nowy mikrofon. Mm, tak. Y, to nie było zbyt miłe, ale mamy blisko do spawna, więc idziemy. Nasze rzeczy. Nowy mikrofon, chyba zrobię jego recenzję, bo naprawdę bardzo mi się podoba. Jakość dźwięku naprawdę zadowalająca i za niewielką cenę, e, stosunkowo jak na mikrofon pojemnościowy. E, dobrze, więc posortujemy sobie. A, to fuck. Nie tak. Nie, nie, nie. O tak chcę. To mi się tak posortowało pięknie. O, i możemy wyruszyć drogę. E, tam zauważyłem, czekając sobie na dzień, zauważyłem, że tam mamy zwykłą wioskę, taką minecraftową. Trzeba tam pójść. To będzie naszym celem. Tak, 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 tak. Giń, szczurze. Okej. Jeszcze jednego zabijemy. Tutaj sobie oznaczymy może. Hmm. No, się tworzyło waypointy. B, N, M nie. Z nie. Hmm. No cóż. Czym by tutaj... Może tabem, nie wiem, caps lockiem, czymkolwiek. Hmm, w opcjach może coś jest. Chyba mo-, ale to będzie e, mokry czas. Controls. Release charge. The fuck? Boost key, alt key. Mode switch key, turn off chunk loader. Craft, right, craft backwards.
Hmm. Cóż dziwne. Naprawdę dziwne. Bo ponieważ, gdyż, nie wiem. Mogę tu zaznaczyć waypoint. Może tyldą? Nie. A, dobra. Dobra. To lecimy sobie na razie bez waypointów. Na hardcora. Na hardcora, bo przecież to jest hardcorowy gameplay. No tak. Sobie tędy pójdziemy. Wow, co to jest? Niewyrenderowane drzewo, czy... Czy po prostu uszkodzone? No dobra, nie było wyrenderowane. No tutaj tak postapokaliptycznie to trochę wygląda. Chyba w tą wioskę coś pierdzielnęło, nie wiem, albo pożar był. No, widać tutaj ten apatyt tajemniczy, który już mieliśmy okazję zobaczyć w poprzednim odcinku. Hmm. Jak na niego się kliknie i się kliknie R, to można coś z tym zrobić. Jak na to się kliknie, to jest. Hmm. Dziwne. Dziwne, dziwne. O, koks. Koksu nigdy za dużo. Koksu możemy sobie trochę nazbierać. Koks, koks, koks. Jest koksik. Będzie na pochodnie i będziemy bezpieczni podczas nocy. Dużo tego apatytu. Dość popularny materiał, czyli pewnie z niego robi się dużo fajnych rzeczy. Przynajmniej tak podejrzewam. Ale tego koksu tutaj dali. To nie jest zbyt ciekawe zajęcie do oglądania, ale tak mnie, w to, mnie to wciąga. Normalnie symulator górnictwa. What the hell, będziemy mieli zapas koksu na najbliższe kilka miesięcy. No może nie miesięcy, ale na pewno na kilka odcinków starczy. Chociaż pewnie po jednym pójściu do kopalni nam się wszystko skończy. Bo ja bardzo lubię stawiać dużo pochodni. Ups, hopsa. Hopsa. Hopsa, okej. Koks, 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 koks. Zbieramy koks.
Yy, dobra, wrócimy tutaj później. Studnia. Słyszeliście to? Co im tutaj... Ha, okej. Coś tutaj jest ukryte? Czyżby? Koks! A to cwane. Cwane cygany jakieś. Nie, nie obrażajmy cyganów. Nie, nie jestem rasistą. Cwani ludzie. Ukryli sobie koks tutaj. Nie. Myślę, że jestem taki głupi i nie będę tutaj zaglądał. A jednak. O, pięknie. Okej. Hello. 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 Szukamy domu Kowala. Wie ktoś, gdzie jest dom Kowala? Dom Kowala. Dom Kowala. Yy, o, bookshelf. Bookshelf, bookshelf, bookshelf. Ksiądz? Mi on wygląda na księdza. Czy to nie powinniśmy tego siekierką zbierać? Powinniśmy, tak. Wiedziałem, że powinniśmy. Zobaczmy szybko, czy tutaj coś będzie. Ogólnie na moim kanale dzisiaj jeszcze pojawi się odcinek League of Legends z Otisem, gdzie, gdzie grałem bodajże Malphitem. Tamten odcinek jeszcze będzie miał kijową jakość dźwięku, ale jakoś przeżyjecie. Jakoś przeżyjecie. Ciekawi mnie, że jest tu domek Kowala. Bo w domkach Kowala często jest fajna skrzyneczka z niespodzianką. U, niestety ta wioska chyba nie posiada takiego domku. Ale cóż. Dobre i że parę książek wpadło. Okej, ogólnie ciekawe wyglądają te drzewa. Kotek, zły kotek, dlaczego bijesz bezbronną myszkę? Chociaż nie jest taka bezbronna, już mnie jedna nie zabiła. I teraz miawczy jeszcze, tak, bezczelny. Okej.
Eee, tak, jedzenie, jedzenie. Pójdźmy w tamtą stronę, w dżungli na pewno coś jest. Ciekawie mnie. O, zioło. Jakiego typu to jest drewno, jak jest napisane? Z ciekawości sobie wykopię. O, jakieś kwiatki. Kopiemy sobie jedną, jed, jeden, no jeden klocek. Rubberwood. Gumowe drzewo? Co? Okej. Kauczuk chyba. Coś chyba chodzi o kauczuk, tak mi się zdaje. Jeżeli dobrze interpretuję. Znawcą angielskiego może nie jestem, ale coś tam koja-, coś tam jarzę. Mi się wydaje, że chodzi tutaj o kauczuk. Zbieramy sobie jeszcze trochę drewienka. Ups, coś tam się dzieje niedobrego. Okej, dajcie mi jakąś świnię, bo widzę, że tutaj opustoszała jakaś okolica i nie jest bogata w żywe stworzenia. Ale cóż można, cóż można na to poradzić. Kaczka! Die, bitch! Okej. Okej, okej, okej. Ups, jedzmy sobie. Zryzykujmy. Może się nie otrujemy surowym mięskiem. Okej, zjadłem. O, nienawidzę tego. Wow, fuck. Parkour like a boss. Miecz mi się skończył. W sumie możemy zrobić sobie taki kamienny, zupgrade'owany miecz. A ciekawe, czy z tego da się zrobić miecz. Hmm, niestety nie. Hmm. Mamy kamień? Mamy. Mamy, mamy kamień. Oczywiście, że mamy. Bierzmy naszą skrzyneczkę, właściwie nasz crafting table. Hmm, ciekawie wyglądająca okolica. Możliwe, że tutaj się osiedlimy. Ale nie, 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 nie. Ja nie lubię takich ciasnych, takich ciasnych wąwozów, dolin. Ja wolę otwartą przestrzeń, żebym mógł się rozbudować. W końcu to jest Technic Pack, tu trzeba zakładać elektrownie, fabryki jakieś. Pff, whatever, wszystko. Pff, tak, tak. Tum, tum, tum. Jep.
Jep, jep, skaczemy, skaczemy. Noc się zbliża, dla nas to nie problem. W końcu jesteśmy hardkorowymi graczami w Minecrafta. I nam nie przeszkadza to, że zbliża się noc. Wow, piękny zachód słońca. I nadal nie znalazłem żadnego zwierzaczka. A naprawdę by było miło, gdybym znalazł. Mm. U, fajny dźwięk. Okay. Podoba mi się, podoba mi się. Polecam, polecam granie na tej paczce modów. Bo naprawdę świetne, świetnie jest zrobiona. W sumie Tekkit jest chyba bardziej bogaty w modyfikacje. Ale, ale, ale. Na razie pograjmy sobie na techniku, potem pomyślimy o kolejnych seriach. Wow, co to jest za blok? O, coś mi ścięło. Znowu źle ustawione nagrywanie, ja w siebie nie wierzę. I co to jest? Co to jest? Marble. Marmur? Czy to jest marmur? Tak, to jest chyba marmur i to chyba ładnie będzie wyglądać. Nazbierajmy trochę tego. Tutaj wiemy, że jest koks. Pewnie i tak zginę i wrócę do spawnu, ale... No cóż. Marble. Dobra. Hmm. Creeper! Wow! Dramatyczny moment. Dramatyczny moment, gdy widzi się creepera i wpada się do wody. Czy tam była świnia? Nie. What the... Aha, okej. O, nie, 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 nie. Nie. Fuck this. No nie chcę ginąć jeszcze jakieś w ogóle bugi. A, czanki zbugowane. Rentgen jakiś, X-ray. Wszystko. Opcja, nie wiem, zmieńmy sobie na easy. Nie chcę, żeby mnie zabiło. Świnki. Jak zabijemy świnki, zjemy sobie mięsko, to zmieniamy z powrotem na normal. W sumie w tym, że się zginie, to cała zabawa. Eee, nie uciekaj, nie mam sprintu, nie mogę z tobą gonić.
Okej, jeszcze tutaj sobie świnkę zabijemy. Jest, mamy tu... O, fuck, spider! Pająk! Widzę party hard, wszyscy skaczą. O, wiem, że może być u was trochę ciemno. Chyba. Mamy sobie na sześćdziesiąt. Bo mi też, przyznam, jest trochę ciemno. O, teraz jest jasno. Moja myszka, tak. Mikrofon jest i, i, i w ogóle klawiaturka jest. Monitor, wszystko jest piękne. Ale potrzebuję jeszcze nowej myszki. Bo ta zaczyna wariować. Tak. Ech. Idźmy więc przed siebie. Wulkan? Nie, jakaś śmieszna wieża. Właściwie ruiny śmiesznej wieży. Okej, mieliśmy zjeść to mięso. I okej, odstrzelmy sobie tutaj prowizoryczny dom z marmuru. Mm. Zróbmy sobie taki. To musi być piękny prowizoryczny dom. Tak, to będzie pięknie. Pięknie. Ty, ja wiem, jak sobie zrobimy. Taki stylowy domek to będzie. Jeszcze nikt takiego stylowego domku chyba nie miał w Minecrafcie. To będzie tak zrobione. Ej, zobaczycie, to, to będzie cud. Cud architektoniczny. Mhm. Mot- Matrix. Matrix. Mm. Czekajcie, zaraz zrobię wam takiego Matrixa. Matrix. Matku jebać Matrixa. <laughs> Ja pierdolę. No nie, nie starczyło mi marmuru.
Nie, to nie będzie z marmuru. A zaraz mi się skończy kilof i będzie Lipton. O, o, o. To zrobimy sobie z deseczek. Tak, wiem, że to ma być prowizoryczny dom. Ale ja nie robię niczego na odwal. To musi być perfekcyjny domek. Perfekcyjny, prowizoryczny domek dla Indiańców i Murzynów i w ogóle. Kto jakiś zabłądzi, jakiś wędrowiec, to zostanie epickie mieszkanko, kawalerka na sprzedaż pod klucz. Warunki jak w akademiku. Nie, co ty, lepsze, kurwa, nawet obraz na stole będzie. Fuck you, bitch! Fuck! Ja pierdolę. Nie, kurwa. Marmur mnie rozjebał. A nie, w sumie marmur został. Marmur jest wytrzymały na wybuch. Na odporny na wybuchy chyba. Coś to mi nie pasuje jeszcze. O, tak. Jeszcze zróbmy sobie. Ja fuck this. Okej. Coś tam deski przerobić? O, to od razu na patyki. Dobre. Dobre. Nie powiem, że dobre. Zróbmy tutaj coś takiego. Nie, nie, tutaj nie. Tutaj nie damy tego. O tak, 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 tak będzie dobrze. Nie robimy okien, bo... No what the... f- Nie, no wstaje dzień. Wstaje dzień, naprawdę. Wstaje dzień. Wstaje słońce, a nie dzień. Naprawdę, ja się tyle namęczyłem, żeby zrobić taki epicki dom.
Okej. Nic nie zrobiliśmy w tym odcinku także, ale zapewniam was, że w kolejnym już zrobimy sobie coś sensowniejszego. Tak, tak, tak. Zrobimy wilka. I zapewniam was, że w kolejnym odcinku zrobimy sobie coś epickiego, ekstra, super, wombo, combo, mega, uber, pro. Tak, wszystko, mindfucki będą takie epic, pro, elo. Tak. A na teraz ja się z wami żegnam. Zapraszam do komentowania, subskrybowania, lajkowania, faworytowania i, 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 i... No i to było na tyle. Do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!